Słone T V, Michalina Olejniczak.
Agnieszka Krzemieniec, przed nami podsumowanie października dwa tysiące dwudziestego trzeciego.
trzydziestego września odbył się Kulturtag Ale Kosmos. Razem z uczniami z Niemiec odwiedziliśmy Uniwersytet Zielonogórski, Planetarium Wenus, Obserwatorium Astronomiczne i pamiątkowy głaz w Wilkanowie. W szkole na uczniów również czekała moc atrakcji.
Po raz kolejny wzięliśmy udział w akcji Sprzątamy dla Polski, której finał odbył się czwartego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku na terenie całego kraju. Celem jest promowanie postawy odpowiedzialności społecznej, patriotyzmu oraz troski o środowisko naturalne.
W ramach realizacji działań Narodowego Programu Czytelnictwo dwa zero na lata dwa tysiące dwudziesty pierwszy do dwa tysiące dwudziestego piątego w Szkole Podstawowej imienia Bartłomieja Pitiskusa w Słonem klasa ósma uczestniczyła w wycieczce do biblioteki imienia Cypriana Norwida w Zielonej Górze.
W ramach projektu Laboratoria Przyszłości w szkole odbył się konkurs na zaprojektowanie jesiennego liścia. Najlepsze prace wydrukowano na drukarce trzy D.
trzynastego października obchodziliśmy w naszej szkole Dzień Edukacji Narodowej. Właśnie z tej okazji cała społeczność szkolna spotkała się na uroczystej akademii.
dziewiątego października świętowaliśmy Międzynarodowy Dzień Pisania Listów. Uczniowie klasy siódmej z pomocą nauczycielki Anity Kucharczyk napisali listy po angielsku do swoich przyjaciół z greckiego miasta Argino.
siedemnastego października uczestniczyliśmy w pierwszym z koncertów Lubuskiego Biura Koncertowego Orfeusz pod tytułem Elektrycznie i akustycznie, skrzypce i kontrabas. Koncert był szczególny z uwagi na to, że jednym z wykonawców była autorka tekstu i muzyki hymnu szkolnego, pani Katarzyna Pusowska.
dwudziestego siódmego października odbył się, jak co roku, bal wielu kultur. Uczniowie w różnorodnych przebraniach bawili się wspólnie na sali gimnastycznej. Dyskoteka odbyła się również w oddziale przedszkolnym.
Martyna Sochacka zdobyła złoty medal i puchar na ogólnopolskim turnieju karate we wrześniu. Gratulujemy!
dwudziestego piątego października odbyło się pasowanie na przedszkolaka. Zapraszamy do obejrzenia skrótu filmowego z wydarzenia.
Do zobaczenia za miesiąc i...
Dziękujemy za uwagę.